Myśmy w ogóle spędzili wojnę z mamą w Krakowie, w Generalnej Guberni, dlatego że nie wpuścili nas dalej do Katowic, bo powiedzieli mamusi, że albo Volkslistę podpisze, no, albo biletu nie dostanie. No, nie dostała biletu, <laughs> zostaliśmy w Krakowie. Mieszkaliśmy całą wojnę w Krakowie. Trochę się chodzi, ale wolno było tylko Polakom chodzić aż do 7. klasy, więcej nie, bo to należało już pracować. No i ja osobiście skończyłam dopiero w 1944 roku 7. klasę. No i wtedy szkoły musiały do Arbeitsamtu zgłosić, że tacy i tacy uczniowie skończyli szkołę. No i się trzeba było zgłosić, no, wtedy już do pracy oni nie, ale na przymusowe roboty. No ja pracowałam akurat w lasach miechowskich, tam kopałam przeciwczołgowe i przeciw te strzeleckie rowy. No brat był w partyzantce. <laughs> Ironia losu, bo w partyzantce w Miechowie, też w lasach miechowskich. No tam też jego dyplom z tych lasów miechowskich wisi brata. Chyba 45 rok przyszedł pan do nas tam na... Znaczy to wszystko zawsze zgłaszało się, gdzie się mieszka, gdzie się jest przez Czerwony Krzyż. Więc chyba stąd ten adres, bo do tego czasu nie wiedzieliśmy w ogóle, czy ojciec żyje i gdzie jest. Przyszedł pan no, z taką maleńką fotografią taty mojego, z takim pytaniem było, to pamiętam, bo ja z mamą akurat byłam w domu, czy poznaje pani świętego Mikołaja? <laughs> Naturalnie. No i wtedy zostawił nam ten cichociemny jakieś dolary od tatusia i tatuś prosił o zdjęcie nas z czasu wojny. Tu w albumie którymś tam będzie, ale to też musiało być jak najmniejsze zdjęcie miniaturowe, no bo ten cichociemny wracał z powrotem do Londynu, więc nie mógł niczego dużego brać. No ale to już odbierała, mamusia gdzieś się w mieście spotkała, żeby mu dać tą fotografię. Tą fotografię naszą mam taką odbitkę. I od tego czasu myśmy dostawali paczki z Portugalii. To takie były paczuszki półkilowe.
Ale właśnie opowiadałam dzisiaj siostrzenicy, jak to było. 50% to zaraz Niemcy zgarniali, a z tych 50% przykre powiedzieć, ale polscy listonosze kradli jeszcze z tych paczek. <laughs> Nieraz mamusia wyciągała listonosza, panie, tu jeszcze moja jedna paczka jest. On się bronił, że nie, to nie. To były tam kawa, kakao, czekolada, takie rzeczy, które można było spieniężyć. No to no, trochę się żyło ze sprzedaży obrazów, z biżuterii mamy. No i jakoś przeżyliśmy tą wojnę. Ciężko, bo ciężko, no ale przeżyło się.